Dzień dobry. I mamy trzeci filmik z dostępnymi 125 u mnie. I tak jak obiecałem, są to YBR bądź YB. Czym one się od siebie różnią? YBR to są te pierwsze dwa motocykle. Wersja taka, jakby to powiedzieć, bardziej nowoczesna, ale tylko jeśli chodzi o stylistykę. Tutaj mamy wersję przed liftem, mamy troszeczkę inne zegary, nie mamy tutaj takich osłon na zbiorniku, jakie widzicie w tym miejscu. To jest wersja poliftowa. Tutaj mamy inny zegar, mamy inny wydech w wersji poliftowej versus wersja przedliftowa. Ten motocykl <clears throat> będzie najtańszy z całego towarzystwa. Ma przejechane 31 tysięcy kilometrów i jest tak zachowany. Natomiast ten motocykl, który jest nowszym motocyklem, ma przejechane 4600 kilometrów. Bardzo, bardzo niewielki przebieg. Kuferek do niego też powinienem znaleźć. Więc, tak jak mówiłem, to są dwie wersje YBR. Widać tutaj, tak? YBR. Natomiast to jest wersja YB, choć tak naprawdę tutaj jest naklejka YBR 125 Custom, to w dowodzie rejestracyjnym jest to YB, ponieważ jest to wersja custom. A czym się różni wersja custom? No, wersja custom jest taka bardziej retro, już opowiadałem na jednym z filmów. Mamy zegary zamiast czarnych, zegary mamy srebrne, całą lampę mamy tutaj w chromie, kierunki mamy w chromie. Przedni błotnik inny, mamy szparunki na całym motocyklu. Jak widzicie? O, jeszcze tutaj z tyłu pokażę szparunki na jednym i na drugim. Wydech klasyczny. Przednie koło 16 versus 18, o ile dobrze pamiętam, w wersji standardowej. Jeszcze niech ja sobie podejrzę. Tak, 16. Opona z tyłu, z przodu 18. Szersze też są opony w wersji custom. No kurczę, ten zbiornik jest inny. No, mnie się bardziej podoba wersja custom, ale jeśli macie inne zdanie, dajcie znać proszę w komentarzach jedna, jak i druga wersja. I te dwa customy. Ok, jakie mają przebiegi te dwa customy? Ten ma 17 tysięcy kilometrów. Fajne białe tarcze, bardzo lubię białe tarcze. Bardzo ładnie to wygląda. Dodatkowo tutaj na zbiorniku mamy taką listwę chromowaną.
To nie jest standard. No i ktoś obszył sobie bardzo ładnie siedzenie. Tutaj mamy takie siedzenie pikowane. Bardzo fajnie to wygląda. A, i jeszcze w wersji custom jest inny bagażnik niż w wersji klasycznej. I drugi custom. I drugi custom też bardzo ładnie wyglądający, z przebiegiem, uwaga, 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 3,5 tysiąca kilometrów. Tak, ma tylko 3,5 tysiąca kilometrów. W znakomitej większości te motocykle u mnie mają potwierdzony przebieg. W dokumentach, które ode mnie dostaniecie, ten przebieg będzie, jeśli motocykl ma potwierdzony przebieg. I cóż, no, tak naprawdę bardzo mocno szukam motocykli właśnie z tak małymi przebiegami, jak tutaj 3,5 tysiąca, albo 17, albo 4,5, tak jak w tamtej kolejnej. No, fajnie się po prostu sprowadza takie motocykle i sprzedaje takie motocykle. No, to jest dużo więcej radości niż taki motocykl, który jest umęczony, nad którym się trzeba mocno narobić, a jeszcze niektórzy wiadomo, jak do tego podchodzą. No to co? 4 YBR-ki u mnie możecie dostać. Motocykl bardzo lekki, naprawdę bardzo lekki, bardzo zwinny. Te wszystkie motocykle jeszcze muszę oczywiście przejrzeć. Opony, jeśli będą stare, to będę musiał wymienić oleje, sprawdzić płyny hamulcowe, jak do wymiany, to do wymiany i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeśli akumulator padnięty, też idzie do wymiany. A taka pękająca guma, tak jak tutaj widzicie, to jest standard. Te gumy kupuję, ale one szybko pękają. No niestety tak to jest. O, spójrzcie, po drugiej stronie mamy dokładnie to samo. One pękają. Motocykl, tak jak powiedziałem, lekki, zwinny, bardzo mało palący, bo tutaj poniżej 3 litrów jest spalanie na setkę. Motocykl bardzo fajny dla osób, które na przykład już odeszły sobie na emeryturę. Chcą pojechać na rybki, pojechać do sklepu. Motocykl lekki, zwinny, motocykl, którym się nie uszarpiecie przy wyciąganiu go. Motocykl, którym pojedziemy zarówno po asfalcie, jak i po szutrowych terenach, przez las. Też tym motocyklem spokojnie można pojechać. Oczywiście należałoby dobrać sobie oponę odpowiednią, czy to oponę szosową, jak będziecie jeździli po szosie, czy to oponę z grubszym bieżnikiem, jeśli będziecie chcieli jeździć głównie po drogach szutrowych. No ale kurczę, szkoda chyba taką YBR-kę srebrną. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie tutaj wygląda, te szparunki, maskownica. Tutaj nie ma nic pod spodem, to jest tylko maskownica. Ten klasyczny zbiornik, ta lampa chromowana, chromowane zegary, chromowane kierunki. Lusterka też są inne, bo popatrzcie, tutaj mamy lusterka takie jak w Dragstarze, srebrne versus, a przekręcę, czarne lusterka w wersji klasycznej.
Niech Was nie zdziwi ten starter nożny, Kickstarter. On jest tutaj, no bo jest, natomiast ten motocykl, zobaczymy, czy odpali. Pompa działa. O. Odpalamy go normalnie tutaj starterem jeszcze raz. Wyłączę, załączę. Mamy starter, więc żadnym kopniakiem nie musimy go odpalać. Podchodzę do pierwszego. Ładnie pracuje. A jeszcze nic nie było w ogóle robione przy tych motocyklach. Podchodzę do drugiego. Pompa musi nabić ciśnienia. Też pracuje. To są wersje na wtrysku. One są wszystkie na wtrysku, więc mamy no, kompletnie bezobsługowe motocykle. No może nie kompletnie, oczywiście olej trzeba cyklicznie wymieniać, natomiast tutaj nie ma tej całej zabawy z gaźnikiem, jaka jest wersja gaźnikowa. To jest przepustnica. Tutaj mamy wtrysk i tak naprawdę, no może to słabo widać, bo tutaj niestety jest dość dużo słońca w tej chwili. No naprawdę tak prosta, fajna konstrukcja, niezawodna, że aż miło. A odpalimy jeszcze może o tą wersję. O, widzę, że padnięty akumulator, więc niestety nic nie odpalimy. Ktoś pewnie zostawił na włączonym kluczyku. No, ale on będzie działał dokładnie tak samo. Ale jak widzicie, w tej wersji poliftowej nie ma Kickstartera. Nie ma kopniaka. Tutaj jeszcze one są. Roczniki tych motocykli to jest pomiędzy 2008, to jest chyba 2008, a 2010, o ile dobrze pamiętam, więc 8, 9, 10 wszystkie są. No i cóż, jeśli jesteście zainteresowani takim motocyklem, napiszcie, zadzwońcie, który Wam się podoba. Spróbuję ten motocykl wyciągnąć, wycenić, powiedzieć, co w tym motocyklu będę robił, co trzeba w nim zrobić, bo jeśli, o, tak jak na przykład tutaj leją lagi, o, widzicie, to jest oznaka lejących lag, no to to trzeba zrobić i to robię, bo z takim motocyklem was nie wypuszczę, bo to tak naprawdę będzie ciekło i co z tego, że wytrę to do sprzedaży, jak przejedziecie się kawałek i znowu będzie mokre, więc to muszę zrobić i koniec. Nie ma tego odwrotu, więc motocykle wszystkie będą przygotowane. No i tak jak powiedziałem, zapraszam do kontaktu, jeśli któryś Wam się spodobał, zadzwońcie do mnie, wycenię ten motocykl i umówimy się, kiedy będziecie chcieli go odebrać. Pozdrawiam, cześć.